Cześć ludziska, witam was w kolejnym odcinku Ciekawostek z Dragon Balla. A w tym odcinku mam dla was coś ciekawego, innego, nie wiem jak to nazwać, ale fuzję. Zacznijmy sobie od tej, o której mam najmniej informacji, czyli asymilacji. Jest to technika chłonięcia. To jakby, nie wiem jak to wytłumaczyć, ale jest to wchłonięcie po prostu mocy wojownika razem z jego wspomnieniami. Wszystkim. Ale nie zmieniającej nic w charakterze. Tak przynajmniej mówił Nail, scalając się z Piccolo. Tak do końca nie wiadomo, czy to prawda. W sumie chyba tak, że nic nie zmienia. Potem Piccolo scalający się z Kamim. Tu jest ciekawa sytuacja, bo można Nameczanie się rozłączali i scalali. Piccolo Junior, który był dzieckiem, a właściwie drugim wcieleniem Piccolo Daimao, był tak jakby tym złym, a Kami był tym dobrym. Oni kiedyś byli tymi samymi, czyli scalając się w jednego wojownika, znaczy tutaj są też różne teorie, czy jakby teraz Piccolo razem z Kamim scalił się jeszcze z tym Piccolo Daimao, który jest w piekle, bodajże, możliwe, że tam jest, uzyskałby tego super Nameczanina. Tu nie wiemy. Asymilacja po prostu polega na wchłonięciu razem i zwielokrotnia się moc na stałe. Na stałe się zwielokrotnia. Tak jak widzieliśmy, asymilacji można użyć nieskończoność razy. Fuzja. Ale fuzja poprzez taniec fuzyjny, scalenie. Ta technika umożliwia scalenie się dwóch wojowników w jednego za pomocą tańca, nie tak jak było w przypadku kolczyków. Polega ona na obustronnej symetrii, co już jest trudne, nawet przy drobny błąd, taki jak odsunięcie palca powoduje stworzenie nieudanej postaci. Jest to niebezpieczne, gdyż wtedy trzeba odczekać 30 minut do rozłączenia się, a przeciwnik może bez problemu zniszczyć użytkowników. Poza tym osoby przystępujące do fuzji muszą spełniać pewne wymagania. Tymi wymaganiami są 1. Przynależeć do tej samej rasy, to znaczy, że Saiyanie nie mógłby się scalić z na przykład Ziemianinem, a nawet z półsajaninem. 2. Muszą być podobnej postury, wzrost, budowa ciała i tym podobne. 3. Muszą utrzymać podobny poziom mocy. Dalej, przebieg tańca. Wojownicy stają w określonej odległości. 2. Każdy z nich unosi obie ręce prostopadle do ciała, zewnętrznie do partnera. Wykonując kilka małych kroków w kierunku partnera, wciąż stojąc bokiem, równocześnie przekręcając ramionami do wewnętrznej strony. Stopy są ułożone na zewnątrz, a z ust wydobywa się okrzyk Fusion! Ha! Gdy już znajdą się obok siebie, ręce znowu przekręcają na zewnętrzną stronę, a zewnętrzną nogę zginają w stronę partnera. W przypadku SSJ4 ogon są uniesione w górę. Teraz 5. Trzeba unieść obie ręce do góry z wyprostowanymi kciukami i pochylić się w stronę partnera. Wewnętrzna noga jest lekko ugięta, a zewnętrzna wyprostowana. Ogon jest lekko ugięty w stronę partnera. 6. Ostatni punkt to połączenie palców wskazujących. Efekty. Powstała postać posiada niesamowicie zwiększoną siłę, zwielokrotnioną nawet setki razy, ale jak wiemy, taniec dodaje, sumuje tylko poziomy mocy wojowników. Gotenks w podstawowej formie przypominał siłę Vegety SSJ2. Zna wszystkie techniki, a nawet może je łączyć. Wygląd i charakter jest mieszany, jednak mogą dominować cechy któregoś z wojowników składowych. Oczywiście może też wymyślić własne. Niestety ta fuzja trwa tylko 30 minut, a po rozłączeniu trzeba odczekać co najmniej 60, żeby móc się znowu połączyć. W przypadku, gdy taniec zostanie źle wykonany, postać powstaje w formie grubej lub chudej, w której tak naprawdę nie da się walczyć. Postacie powstałe w wyniku Fusion Dance Gotenks i Gogeta. Gogeta był naprawdę koksem. Gogeta pojawił się od razu w SSJ albo Gogeta SSJ4, ale to już mamy GT. W fillerowym pojawił się w SSJ1. Tak naprawdę Gotenks osiągnął SSJ1, 2 nie wiem, nie, 2 nie osiągnął, ale osiągnął SSJ3. Jedziemy dalej. Kolczyki Potara. Magiczne kolczyki noszone przez Kaioshinów. Kolczyki są częścią ich standardowego ubioru. Występują w wielu różnych kolorach. Kiedy jedna para kolczyków zostanie założona przez jedną osobę, nie mają one żadnych właściwości. Jednak gdy dwie osoby założą po jednej, następuje fuzja tych osobników. Kolczyki łączą osobników na zawsze. Zdejmowanie kolczyków nie działa. Jednak ta zasada nie działa w przypadku Vegetto, gdy został wchłonięty przez Meijina. Tak dowiedzieliśmy się z poprzedniego odcinka. Nie wiadomo czemu.
Informacji. Kolczyki Potara dają ten sam efekt jak technika scalania. Różnica polega na tym, że dzięki kolczykom fuzja trwa wiecznie i nie trzeba wykonywać tańca oraz energia jest dużo, dużo większa, gdyż źródła podają, że podczas tańca fuzji energie wojowników sumują się, a przy fuzji Potara mnożą. Oto znane fuzje przeprowadzone za pomocą kolczyków w chronologicznej kolejności. Wschodni Kaioshin sprzed 15 pokoleń i Wieśma Ro. Efekt fuzji to Ro Kaioshin, Wschodni Kaioshin i Kibito. Efekt fuzji Kabito, Son Goku i Vegeta. Efekt fuzji to Vegeto. Jest to jedyna znana fuzja, która nie połączyła dwóch osobników na zawsze. Jest oczywiście nieprawda, bo w Dragon Ball Super Kibito i Wschodni Kaioshin rozłączyli się. Tak, nie wiadomo jak to zrobili, ale się rozłączyli. Jedziemy dalej. Był drobny przestój, ale przepraszam was za to. Jedną kwestią związaną z kolczykami nie zostaje wyjaśnione. Otóż, aby nastąpiła fuzja, należy założyć parę tych samych kolczyków. Jednak, mimo tego, że Kibito i Kaioshin mieli kolczyki należące do innych par, fuzja i tak nastąpiła. Inną niewyjaśnioną kwestią jest to, że zarówno Ro Kaioshin, jak i Kibito mieli jeden głos. Natomiast gdy Vegetto przemawiał, słychać było jednocześnie głos Son Goku i Vegety. Być może wyjaśnieniem jest to, że mieli tak odmienne charaktery, że żadna z części składowych nie mogła przeważać. Może to też wyjaśniać, dlaczego fuzja nie była wieczna. Ciekawostki. Niektóre postacie z serii Dragon Ball noszą kolczyki przypominające kolczyki Potara. Jedną z tych postaci jest na przykład Zarbon. Według Ro Kaioshina kolczyki Potara są lepsze od tańca fuzyjnego. Można więc wysunąć wniosek, że Vegeto jest silniejszy od Gogety, jednak może to oznaczać także, że są lepsze, ponieważ nie ograniczają fuzji do 30 minut. Złe wykonanie tańca fuzyjnego skutkuje powstaniem postaci niezdolnej do walki. W przypadku kolczyków nie ma takiego ryzyka. Z tańca fuzyjnego mogą korzystać tylko przedstawiciele tej samej rasy i z podobnym poziomem mocy. Za pomocą kolczyków Potara może połączyć się każdy. Kolczyki Potara zostają zniszczone dwa razy przez Vegetę i Goku. Tak. Także wiemy też, że w Dragon Ball Super, gdy pojawi się Black... Dobra, po polsku. Czarny Goku będzie miał kolczyki przypominające kolczyki Potara. Co z tego będzie wynikało? Nie mam pojęcia, ale czekam serdecznie na to, co się stanie. A ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, cześć i czołem!